Mój starszy brat tego rocznika. 1,84 m. 56 kilo. Nie, chyba nie wysiadał.
Będzie jechał przed
W mojej pracy powiem pani szczerze, a to za głupotę w dzieciństwie tam. Ja ze Śląska ogólnie pochodzę, z Bytomia, na Bobru się tam wychowałem. Takie różne były, nie? Co mam panu powiedzieć, że przyszedłem do domu pijany, mama mi aferę zrobiła, wezwała policję, jak w dziecku mieszkałem i dostałem groźby karalne i pół. Mogę go postawić, jak pan chce?
Za chwilę, dobra?
Tak nie uczyło, nie? Opłacało się. A jest na przykład głupia różnica w rękawicach, jak się kupuje na motor.